Wiecie jak to jest, czwartek wieczór człowiek taki wychillowany do spania się szykuje, myśli sobie pójdę spać wcześniej, to rano przygotuję ten spoiler i tą bombę, o którą wszyscy pytają i jak ją rano zrzucę to tylko zgliszcza, no nie będzie co zbierać. Kilka osób do finału już nie zaśnie, dlatego wyśpię się za nich, a co tam. No ale wchodzi człowiek na grupę i patrzy, a tam ktoś wrzucił zwiastun, który fanpage rolnika opublikował, zwiastun niedzielnego, ósmego odcinka chciałbym przypomnieć. No i nagle się okazuje, że oni tym zwiastunem tak namieszali, że no nie można obok tego przejść obojętnie. No i nagle mamy piątek, ostatni dzień otwartych sklepów w galeriach handlowych, ale to w ogóle nie jest istotne, bo to co oni w tym zwiastunie nawywijali to się w głowie nie mieści. I już od razu wiadomo dlaczego go nie wrzucili w środę, tylko tak przeciągali do czwartku. W sensie wiecie, żeby wam w głowach nie namieszać niepotrzebnie, to te rzeczy z zwiastuna odcinka ósmego to w żaden sposób nie wpływają na treść spoilera, bo spoiler jest na temat rzeczy późniejszych. Ale no sami rozumiecie, że tego się nie da nie skomentować. No hello, jak wiadomo w tym ósmym już odcinku rolnika mieliśmy zobaczyć zaległe randki, bo na przykład Józkowi zostały jeszcze dwie, za Polonią, no i z Ewą oczywiście, bo w ostatnim odcinku randkował przecież z Grażynką na wygnieconym polu. Ciekawe czy rolnik wiedział, że on mu te zboże wygniótł, bo to przecież nie jego pole było. On na swoim uprawia jedno drzewo typu morwa i ogródek warzywny 2 na 2 z foliaczkiem. Podobno Zamość dziękuję za to, że Józef zdecydował się spędzić emeryturę na wsi, bo mieli o jednego emeryta za dużo. I teraz właśnie mają akurat. Randki miała przed sobą jeszcze Magda, która przecież nie odbyła jeszcze żadnej randki w tym programie, bo rozmowy przed domem z Mateuszem, na której powiedziała mu, że ma spadać, bo zabiera jej zainteresowanie chłopaków, nie można raczej nazwać randką. Magda jak wiadomo zainteresowanie odzyskała, nawet zbyt duże jak się okazało, bo zainteresowanie ze strony Pawła nie do końca spodobało się Magdzie. Uważa, że Paweł jest nienaturalny, a ludzie pisali, że Paweł jakiś taki podejrzany, zwłaszcza jak na pytanie zaufanie czy kontrola, odpowiedział, że kontrola.
Ale Magdzie jakoś się wtedy lampki ostrzegawcze nie zapaliły i poszła za nim jak bizon w zboże. Mateusz trochę tłumił Pawła, ale po jego wyjeździe wyszło to szydło z worka i nie pokazano co prawda randki Pawła i Magdy, więc nie wiadomo, czy w ogóle się odbędzie. Pokazano za to plecy, z którymi Magda się żegna i tak po wzroście można mniemać, że to plecy Pawła były. Czyżby rolniczka odesłała Pawła do domu jeszcze przed imprezą dla rodziny i znajomych? Coś wygląda na to, że te imprezy, o ile w ogóle się odbędą, to będą niezwykle biedne w tym roku, bo jakoś tak wszystkich odsyłają przed czasem. Widać też było, że Paweł, który jak wiadomo miał niezbyt przyjemną randkę z Martą w ostatnim odcinku, która to randka wzbudziła takie kontrowersje w widzach, dzieląc ich na dwa obozy. Obóz pierwszy twierdził, że Marta wykorzystała głupi żart Pawła, żeby go zaszantażować emocjonalnie i wymusić na nim, świadomie bądź nieświadomie, fakt podjęcia decyzji przed czasem. Mimo że rolnik jako jedyny zarzekał się, że chce do końca dotrzymać wszystkie kandydatki i podjąć decyzję nazajutrz po imprezie dla rodziny i znajomych. Marta jednak powiedziała, że albo zostaje tylko ona, albo zostają dwie pozostałe kandydatki, a Marta jedzie do domu. A jak Pawłowi się odwiedzi, to może ją zaprosić na to wesele brata na koniec sierpnia. Na tym weselu jak wiadomo byli razem, ale to jak wiadomo było niezależne od wyboru rolnika. Drugi obóz widzów twierdził natomiast, że Marta jest osobą bardzo emocjonalną, co było widać we wcześniejszych odcinkach i o czym nawet Paweł rozmawiał z inną kandydatką Agnieszką. Martę bardzo zabolał fakt, że Paweł zagrał na jej emocjach i dlatego jak z karabinu maszynowego wyrzuciła z siebie wszystko, co leżało jej na sercu. Między innymi pytając Pawła, kiedy chce robić tą trójkę dzieci i tak dalej. Pytania wydawały się trochę nie na miejscu, ale atmosfera była wiadomo jaka i montaż produkcji na pewno nie pomógł. Oni sobie zawsze wszystko zmontują jak zechcą. Na przykład doktorek ma pretensje, że pokazali go jako infantylnego gościa, który nie potrafi sklecić zdania, chyba że dotyczy ono doktoratu, a on podobno wcale taki nie był. Ale to już są problemy czereśniowej krainy. A wracając do długowłosych krów, w zwiastunie widać, jak Paweł żegna się z dwiema pozostałymi kandydatkami, które chyba jednak nie zdecydują się zostać na imprezie dla rodziny i znajomych dla jego brata i taty. I cały misterny plan w pizdu i niepotrzebnie wracał do domu przez 3 godziny i go wymyślał, ale to wszystko to nic, bo największym zaskoczeniem tego zwiastuna, który ogólnie nawet minuty nie ma, a zobaczcie, ile ja już o nim gadam, jest Dawid. Ogólnie tam szybko wszystko przeskakuje, także ja wam omawiam klatka po klatce, żebyście czegoś przypadkiem nie przegapili. No wiecie, Po to jest wasz kochany syntezatorek, a nie tylko dla tych zdjęć Marka na końcu, chociaż wiem, że niektórzy oglądają to tylko dla tych zdjęć. Ja nie oceniam, ważne, że jesteście. W każdym razie wracając do Dawida, który miał zaległą randkę z Martyną, która była przecież jego faworytką. Chociaż u niego to wiecie, jak w porach roku Vivaldiego zmieniały się te faworytki. W ostatnim odcinku miał przecież Magdę do domu odsyłać, a tu niespodzianka, bo mieli flow i heheszki została, a Martyna czekała z mamą w domu, pieliła te buraki, czy co to tam było, grzeczna, miła, uczynna. No i doszło w końcu do jej randki, a tam widać tylko, że cisza jest, dziewczyna dostaje kwiaty, a później oboje płaczą, a koleżanka Magdalena komentuje jeszcze, że jakby Martyna z liście dostała od Dawida na tej randce. Przemocy to tam na pewno nie było, ale można przypuszczać, że Dawid znowu będzie płakał przez co najmniej pół odcinka. Tyle co ten chłopak przez cały program łez wyleje, to nikt chyba w żadnym sezonie nie wylał. Normalnie jakiś jeden stawik by się zbierało na ryby dla Adama, żeby w końcu chłopak mógł porobić coś fajnego zamiast siedzieć z tą rolniczką Magdaleną. No ale co do samego Dawida, to jeśli faktycznie odesłał bezpardonowo swoją faworytkę Martynę, która jako jedyna pasowała do niego wzrostem i generalnie była bezproblemowa, starała się. Widać było, że jej zależało, to widzom już trochę słów brakuje na tego wielbiciela BMek, bo na Agnieszkę to jeszcze szło zwalić winę, ale na Martynę to już nie idzie, chyba że mu powie, że ma męża w domu i jeszcze się zastanawia, czy być z Dawidem czy z tym mężem, ale to mało prawdopodobne, bo mówiła, że samotnie wychowuje Fafika, także nie wiadomo, kto tam ostatecznie przyjdzie na te ich imprezy dla rodziny i przyjaciół, bo jak oni tak wszystkich poodrzucają, to nawet nie będzie co spoilerować. W zwiastunie pokazano też randkę Maćka z magister chemii Moniką, nie wiadomo, czy jakaś chemia była na randce, widać za to było, że Monika błysnęła Maćkowi długą lufą przed oczami, aż się chłopak zawstydził, widząc takie gabaryty, więc można się tylko domyślać finału tej randki. W każdym razie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o zwiastunie, czy produkcja serio zrobiła nam aż taki spoiler niedzielnego odcinka i jak na tacy pokazała, co się wydarzy, żebyśmy widzieli, na co się szykujemy w niedzielny wieczór. No bo wiecie, wszystko i tak już jest zamknięte, więc nie macie wyjścia i generalnie i tak wiadomo, że będziecie oglądać. I najważniejsze pytanie, typu teorie spiskowe, Czy rząd specjalnie wprowadził obostrzenia, żeby w tym roku podbić oglądalność rolnika na maksa, że aż się licznik przegrzeje? A zastanawialiście się nad tym, wiecie, czekamy na komentarze pod filmem i na suby, bo spoiler też będzie i wtedy od razu powiemy, że to będzie spoiler. No a na dzisiaj zdjęcie Marka na dobry piąteczek i znak pokoju, bye bye.